Hej, witam Was. Przychodzę do Was z szybciutkim haul z Costco. I co ja kupiłam? No to może zaczniemy stąd. Kupiłam szpinak i do tego serek Philadelphia, bo mam zamiar zrobić krokiety. Kolejną rzeczą, którą zawsze lubię mieć w domu, to jest ten pieczona papryka i czosnek. Super, wiecie, do spaghetti, do leczo, no do wszystkiego, co używam z sosem pomidorowym. Fajnie się sprawdza. Aha, jeszcze tu Wam pokażę, <laughs> bo powiem tak, zaczęłam już pakować zakupy. No i właśnie już przesypałam sobie te w słoik cranberry, żurawinę. Przesypałam sobie już, wiecie, do słoika. I w tym momencie mi się przypomniało, ej, Bernadetta, nagraj haul, nagraj haul. No to wiecie, no to już pokazuję Wam żurawinę, którą sobie kupiłam. Bardzo lubię ją, wiecie, bardzo lubię do jogurtu, do owsianki. Ja zawsze przesypuję wszystko w szklane pojemniki. No okej, lecimy dalej z zakupami. Aha, powiem odnośnie Costco. Costco to jest tak bardziej, powiem Wam, pod dużą rodzinę, ponieważ tam można kupić może nie tak hurtowo, jak w większych ilościach. Ale powiem Wam, że kilka produktów, które zawsze, zawsze tam kupuję, mi się sprawdza i nawet lubię, jeżeli jest większa ilość. No dobra, jedziemy dalej. Kupiłam białą morwę. Ona jest suszona, idealna, słuchajcie, na snack. O, jakież to dobre jest. A ktoś, kto lubi morwę, to wie, o czym mówię. U nas w lesie rośnie morwa, a ona jest czarna, tak, ona jest ciemna. Mówię Wam, jaka dobra, ho, ho, ho. My tam nieraz sami jeździliśmy właśnie, żeby poszaleć ze Sabim i morwę <laughs> właśnie sobie pojeść. To jest właśnie ta morwa suszona, biała morwa suszona. Może Wam jakaś to dobra. Idealne do jogurtu, ale najbardziej lubię taką właśnie wysuszoną. Kilka takich wysuszonych morw wziąć sobie do buźki i fajny, fajny, fajny smak, rozumiecie? Jak czasem zachce się troszkę coś słodkiego.
Okej. Blueberry to jagody. Jagody suszone bardzo lubię do jogurtu, do owsianki i w ogóle tak sobie nieraz zjeść. A przede wszystkim do ciast. Bo wiecie, te świeże jak się kupi, no to one długo nie mogą być, więc czasami kupuję właśnie te suszone. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, zawsze mam w domu, zawsze w domu właśnie mam blueberry, albo suszone, albo te świeże. I zawsze mam daktyle. No. Fajne ciasto daktyli można zrobić, zresztą każdy wie, i przede wszystkim do koktajli. No właśnie tak samo i te jagody, borówki. <laughs> W ogóle jest jakaś różnica pomiędzy borówką a jagodą? No na pewno jakaś jest. Kolejną rzeczą, no oczywiście zawsze, zawsze muszę mieć awokado olej, bo bez tego nie ma u mnie w domu gotowania. Następnie co ja kupiłam? Lavazza. Bardzo, bardzo lubię tą kawę. Chociaż powiem Wam, że tak dużo tej kawy nie wypijam, ale jak mam wypić, to coś porządnego. Nawet nie wiem, ile jej tu jest. Chyba 1,5 kilo. A nie, jest kilogram, nie 1,5 kilo. Zrobiłam błąd. Skłamałam, skłamałam. No i teraz tak. Kolejną rzeczą, poczekajcie, ja to muszę poprzesuwać, bo nie będę mogła Wam pokazać. No dobrze, idziemy dalej, żeby ten haul nie trwał 100 tysięcy godzin. Następną rzeczą, którą zawsze kupuję, są właśnie te konopie. No każdy wie na temat konopi i każdy wie o zdrowotności używania ich. No ja przeważnie to do koktajli, do jogurtu, do sałatek, do zup. Także to jest nawet dosyć taka duża torba, to powiem Wam, że mi starcza, ho, ho, ho. No, tak może nie tak ho, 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 no ale starcza na dłużej niż jak się kupuje tam gdzieś po 10 gram czy 15 gram. Kolejną rzeczą oczywiście brie, serek, tak. I co dalej? A, Ups, wszystko mi wyleci teraz. No i oczywiście mój ulubiony, którego nigdy nie może braknąć u mnie w domu, jogurt. Najlepszy jogurt na świecie, słuchajcie. Tak, uwierzcie mi. Liberté. A przede wszystkim powiem Wam tak, że nie kupuję żadnych jogurtów owocowych, no, no, no. Zawsze właśnie te naturalne i z czym jogurty jem, to jem właśnie z miodem. Albo tak jak mówiłam, z jakimiś owocami. Owoce, jogurcik i miód. I to mi wystarczy do jogurtu. No. Zawsze u mnie w lodówce musi być. Bez jogurtu u mnie nie ma życia. No, Liberté. Mi się wydaje, że chyba w Polsce też to jest. To Liberté, chociaż wiem, że gdzieś widziałam, ale albo w UK chyba widziałam to. Nie jestem pewna. Nieważne zresztą. Czekajcie, nie, ja to przesunę. Okej, lecimy dalej. Jak wam to tu pokazać? O, może tam, tak wam pokażę. To są kolorowe papryczki, takie malutkie, wiecie, takie malutkie papryczki nadziewane oliwką i jalapeno. Powiem wam, cudowność, wspaniale smakuje. Jeżeli macie to dostępne w Polsce, na pewno, bo to co ja wiem, to w Polsce są takie rzeczy, że hu, hu, hu. Jeżeli nie próbowaliście, spróbujcie. Kolorowe papryczki z oliwką i z jalapeno. Uhu, jak ktoś lubi oczywiście. I pikantne, ouch, pikantne rzeczy. No. Następną rzeczą, którą kupiłam, ja to poprzesuwam, no to każdy widzi. Tortellini. <laughs> 3 paczki tortellini. Tak jak mówiłam, że w Costco kupuje się może nie hurtowo, jak w większych ilościach. I dla mnie to jest ok, bo tak, jedne tortellini mogą być powiedzmy na zapiekankę, na obiad, wiecie, sos beszamelowy zrobić i serek zaczyna to zapiec i parę minut i obiad gotowy. No i przede wszystkim do sałatek, ale najbardziej to ja używam do zapiekanki z sosem beszamelowym. Próbowaliście kiedyś? No spróbujcie. Czekajcie, ja może to przesunę, bo teraz mi to wszystko poleci. No.
No jeszcze Wam powiem o tym brie. No każdy wie, że jak smakuje zapiekane brie, prawda, w piekarniku. <laughs> Każdy wie i jeszcze na przykład z tym <clears throat> francuskim ciastem. No u mnie to bardzo prosto. Albo no, miód to już później, prawda? Ja najbardziej właśnie lubię, wiecie z czym? Z żurawiną. Właśnie tą żurawinę, którą Wam pokazywałam, ususzoną, ja z niej czasami robię taki marmoladkę, można powiedzieć, no i do tego. No, tyle. Tyle w temacie sera brie. Zbliżamy się już ku końcowi, cierpliwości troszkę. Kolejnym zakupem ser żółty. No, myślę, że jeszcze dodam tak samo, tak jak Wam wspomniałam o <clears throat> tych krokietach ze szpinakiem i z Philadelphia ser. Może i dodam tego sera troszkę. Mam zamiar też za niedługo robić krokiety z pieczarkami, dlatego potrzebowałam tak dużo sera żółtego. Okay. <laughs> I tu to co zawsze, zawsze, może nie tak zawsze, ale przeważnie kupuję właśnie takie, jak to się nazywa? No są takie cieniusieńkie. O, tu lepiej widać, takie cienkie wafelki, tak? Takie właśnie wafelki, takie cieniusieńkie wafelki. To na to jak mi to, ja już chyba już kiedyś wspominałam, że jak coś słodkiego mi się zachce, to no to właśnie na to. Nie będę rozwijać tematu. Powiem Wam, że bardzo dobre to jest. Same, bez niczego, kilka. I to, co się chciało słodkiego, już troszeczkę odbębnione, jak to można powiedzieć. Ok, jak to Wam pokażę? Aha. Pokażę Wam tak. Pokażę Wam tak. O nie, źle. Papryka. Papryka wędzona. Tak. Czekaj, tu. Myślałam, że no tu jest. Okej, bo nie mogę się. Bardzo lubię tą. To jest, nie wiem, nie sprawdzałam, bo nie było właśnie tej, co zawsze kupowałam, która jest z tego. Ona jest skąd? Z Grecji. Nie było, ale mi się wydaje, że tak samo, bo taka podobna nazwa. Powiem Wam, że uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam te papryczki. Te papryki, nie papryczki. No. O, ciężkie to. O!
Skąd ta woda? Poczekajcie, muszę sprawdzić, co się stało. Oho, wiecie, co się stało? Skleroza nie boli, jak to mówią. Ja poprosiłam syna, żeby mi odkręcił ten słoik, prawda? No ale jak wspomniałam, to ja nawet zapomniałam, że mamy zrobić haul i już pochowałam te wszystkie zakupy i tak dalej. Jak wspomniałam na początku, że olśniło mnie, żeby <laughs> zrobić te zakupy, no i zapomniałam właśnie, że ten słoik był otwarty. Okej. Następną rzeczą hot pepper. To jest ta pikantna papryczka z jalapeno. Tak, słuchajcie. Tylko ja jestem jedyną osobą, <laughs> która lubi pikantne rzeczy. No, mąż się troszeczkę przełamuje do tego i próbuje. No, ale ja najbardziej lubię takie bardzo, bardzo, bardzo pikantne. No, dwa słoiki, no starczy mi na jakiś czas. Zresztą, wiecie, ja używam, bardzo dużo używam takich pikantnych dodatków, no. I z jalapeno. Już kiedyś miałam, ale to była z innej firmy. Powiem wam, że smakowało wybornie, tak. Okej, bo żeby nie spadło. I teraz tak, pewnie ktoś pomyśli, kobieto, gdzie to jest? Na co ci 4,5 kilo cukru? Dlatego więc używam trzcinowy cukier do wypieków. Czasami dodaję ten kokosowy cukier. No a ksylitol, no niestety, no ciasto z ksylitolem nie zrobię, bo każdy wie, jak działa większa ilość ksylitolu. <laughs> Więc to moje wszystkie zakupy z Costco. Dziękuję, żeście ze mną byli i do następnego, jeżeli nie zapomnę kiedyś zrobić jeszcze haul. Bye!